Deszcz padał tego wieczoru w Krakowie jak łzy, których Michał nigdy nie pozwolił sobie wylać. Stał pod arkadami Sukiennic, patrząc na pusty rynek główny, gdzie zwykle tętniło życie, a teraz tylko kałuże odbijały światła latarni. W kieszeni ściskał list, ten sam, który napisał do Kacpra miesiąc temu i nigdy nie wysłał. Dlaczego wtedy milczałem? Pytał siebie po raz setny. Wiedział, że kochał za mocno, ale dopiero gdy Kacper wyjechał do Warszawy, zrozumiał, że kochał też za cicho. Wszystko zaczęło się dwa lata wcześniej, na pierwszym roku architektury na Politechnice Krakowskiej. Michał, chłopak z małego miasteczka pod Tarnowem, przyjechał do miasta pełen marzeń o wielkich budowlach i wolności. Wynajął małe mieszkanie na Kazimierzu, gdzie stare kamienice szeptały historię dawnych mieszkańców. Pierwszego dnia na wykładzie zauważył Kacpra, wysokiego, z ciemnymi włosami opadającymi na czoło i uśmiechem, który rozjaśniał całą salę. Kacper pochodził z Gdańska, mówił z lekkim akcentem północy, zawsze żartował, zawsze był w centrum. Michał siedział cicho w ostatniej ławce, notując wszystko skrupulatnie. Nie śmiał zagadać. W środku czuł burzę, od dziecka wiedział, że pociągają go chłopcy, ale w domu nigdy o tym nie mówił. Ojciec, mechanik, powtarzał, że mężczyzna musi być twardy. Matka modliła się w kościele o normalne życie dla syna. Michał ukrywał się, tłumił uczucia, budował mur wokół serca. Ale Kacper zauważył go pierwszy. Po zajęciach podszedł, podał rękę. Hej, jestem Kacper. Widziałem, że rysujesz super szkice. Chcesz kawę? Głos miał ciepły, pewny. Michał poczuł, jak serce mu przyspiesza. Skinął głową, nie mogąc wydusić słowa. Spotkali się w kawiarni na Grodzkiej. Rozmawiali o architekturze, o Gaudi, o Franku Lloydzie Wrightie. Kacper opowiadał o morzu w Gdańsku, o tym, jak tęskni za falami. Michał słuchał, oczarowany. Wewnątrz walczył, nie patrz tak na niego. Nie pozwól sobie na to. Ale oczy Kacpra, zielone jak Wisła latem, przyciągały go nieodparcie. Z czasem stali się przyjaciółmi. Razem chodzili na spacery nad Wisłę, siedzieli na bulwarach, patrząc na Wawel. Kacper był otwarty, opowiadał o swojej rodzinie, o tym, że ojciec jest marynarzem, matka nauczycielką. Nigdy nie wspominał o dziewczynach, ale Michał nie pytał. Bał się odpowiedzi. Pewnego wieczoru, po egzaminie, poszli do baru na Kazimierzu. Muzyka grała głośno, piwo lało się strumieniem. Kacper pochylił się bliżej. Michał, jesteś inny niż wszyscy. Lubię z tobą być. Dotknął jego ramienia. Michał zesztywniał. W głowie krzyczał, powiedz mu. Powiedz, że czujesz to samo. Ale zamiast tego uśmiechnął się blado.
Ja też lubię. Wrócili razem do mieszkania Michała. Noc była ciepła, okna otwarte. Siedzieli na podłodze, pijąc wino. Kacper spojrzał głęboko. Wiesz, czasem myślę, że... że jesteśmy sobie przeznaczeni. Michał poczuł, jak świat wiruje. Chciał objęć go, pocałować, wyznać wszystko. Ale strach zwyciężył. Jesteśmy dobrymi przyjaciółmi, powiedział cicho. Kacper westchnął, odsunął się. Tak, przyjaciółmi. Od tamtej nocy coś się zmieniło. Kacper był dalej miły, ale rzadszy. Zaczęły się plotki, spotykał się z dziewczyną z roku. Michał cierpiał w milczeniu. Patrzył, jak Kacper śmieje się z innymi i umierał wewnątrz. Dlaczego nie powiedziałem? Dlaczego zawsze milczę? Lato przyniosło obóz studencki w Tatrach. Razem pojechali, śpiąc w jednym namiocie. Noce były zimne, tulili się dla ciepła. Michał czuł bicie serca Kacpra, jego oddech na szyi. Myślał, teraz albo nigdy, kropka. Ale znowu milczał. W Zakopanem, pod Giewontem, Kacper powiedział: Michał, muszę ci coś wyznać. Lubię cię. Bardziej niż przyjaciela. Serce Michała stanęło. Oczy mu się zaszkliły. Ja? Ja też, wyszeptał wreszcie. Tamtej nocy, pod gwiazdami, trzymali się za ręce. Kacper pocałował go delikatnie, jak obietnicę. Michał płakał w duchu z szczęścia. W końcu powiedział prawdę. Wrócili do Krakowa inni. Spotykali się potajemnie, spacery po plantach, kino w starych salach, wieczory w mieszkaniu. Kacper był odważny, chciał więcej. Powiedzmy wszystkim. Nie wstydźmy się. Ale Michał bał się. Nie teraz. Ludzie gadają. Rodzina. Kacper cierpiał. Dlaczego się ukrywamy? Miłość nie powinna być tajemnicą. Michał walczył wewnętrznie. Kochał go tak mocno, że bolało. Ale strach przed odrzuceniem był silniejszy. Milczał, gdy Kacper pytał o przyszłość. Unikał rozmów o coming outie. Jesienią Kacper dostał ofertę stażu w Warszawie. Pojadę na rok. Może tam będzie łatwiej. Michał błagał w myślach, zostań. Powiem wszystko. Ale powiedział, to dobra okazja.
Na dworcu, gdy pociąg odjeżdżał, Kacper spojrzał smutno. Michał, kocham cię. Ale nie mogę czekać wiecznie na twoje słowa. Michał stał nieruchomo. Pociąg ruszył. A on znowu milczał. Teraz, rok później, deszcz padał mocniej. Michał wyciągnął list. Kacper, kochałem cię za mocno, by cię stracić przez słowa. Ale straciłem cię przez milczenie. Wsiadł do pociągu do Warszawy. Tym razem nie zmilczy. Pociąg do Warszawy pędził przez pola, a Michał patrzył w okno, widząc tylko twarz Kacpra. Rok rozłąki był torturą. Listy, które pisał w głowie, nigdy nie wysłał. Telefonował rzadko, zawsze znajdując wymówki. Nie chcę przeszkadzać. Ale prawda była inna, bał się usłyszeć, że Kacper kogoś ma. W Warszawie Kacper mieszkał na Pradze, w loftowej kamienicy po remoncie. Pracował w biurze architektonicznym, projektował nowoczesne budynki. Michał śledził go na Instagramie, zdjęcia z kolegami, uśmiech ten sam, ale oczy smutniejsze. Gdy wysiadł na dworcu centralnym, serce mu waliło. Co powie? Przepraszam? Kocham cię nadal? Albo nic, znowu zmilczy? Poszedł pod adres, który znał z wiadomości. Drzwi otworzył Kacper starszy, z brodą, ale ten sam. Oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Michał, co tu robisz? Przyjechałem. Ci. Wpuścił go. Mieszkanie pachniało kawą i drewnem. Siedzieli w kuchni, milczenie ciężkie. Tęskniłem, zaczął Kacper cicho. Ale myślałem, że to koniec. Michał przełknął ślinę. Bałem się. Zawsze się bałem. W domu, w szkole, wszędzie. Myślałem, że jeśli powiem głośno, stracę wszystko. Nawet ciebie. Kropka. Kacper patrzył. Ale straciłeś mnie przez to milczenie. Wiem. I żałuję każdego dnia. Opowiedział o liście, o deszczu w Krakowie, o tym, jak zrozumiał, że miłość bez słów jest puściutka. Kacper westchnął. Tu w Warszawie jest inaczej. Ludzie bardziej otwarci. Mam przyjaciół, którzy rozumieją. Nawet spotykałem się z kimś. Kropka. Słowo spotykałem ugodziło jak nóż. Michał poczuł, jak świat się wali. Ale to nie to samo. Nie ty. Kropka. Wstali. Kacper podszedł bliżej. Pokaż mi, że się zmieniłeś. Michał objął go mocno. Kocham cię. Głośno. Na cały głos.
Pocałowali się, jak tam pod Giewontem, ale teraz bez strachu. Spędzili weekend razem. Spacerowali po Łazienkach, trzymając się za ręce dyskretnie, ale odważniej. Kacper opowiadał o pracy, o projektach. Michał słuchał, wreszcie pytając, wreszcie mówiąc. Ale w nocy Michał budził się z lękiem. A jeśli wrócę do Krakowa i znowu zmilczę? Kacper przytulał go. Nie wracaj. Zostań ze mną. Kropka. Michał wahał się. Studia, rodzina, przyjaciele w Krakowie. Daj mi czas. Kacper kiwnął głową, ale oczy miał smutne. Michał wrócił. Obiecał dzwonić codziennie, przyjeżdżać co weekend. Na początku było pięknie. Rozmowy do nocy, plany. Ale odległość gryzła. Kacper chciał więcej wspólnego życia. Michał odwlekał. Najpierw skończę studia. Potem powiem rodzicom. Kacper cierpliwie czekał, ale frustracja rosła. Ile razy mam słyszeć, potem? Michał walczył wewnętrznie. Kochał go bardziej niż kiedykolwiek, ale strach wracał. Co jeśli ojciec odetnie się? Co jeśli przyjaciele odwrócą? Pewnego wieczoru kłótnia przez telefon. Jeśli nie jesteś gotowy, to po co to wszystko? Michał milczał znowu. Kacper rozłączył się. Tydzień ciszy. Michał pisał, dzwonił, nic. W końcu pojechał znowu. Kacper otworzył, oczy czerwone. Nie mogę tak. Czekać na ciebie wiecznie. Proszę, daj szansę. Szansę na co? Na kolejne milczenie? Michał klęknął. Nie. Obiecuję. Ale słowa brzmią pusto bez czynów. Został tydzień. Razem gotowali, śmiali się. Kacper pokazał mu Warszawę, Starówkę, Pałac Kultury nocą. Ale gdy Michał wracał, lęk wracał. Miesiące mijały. Relacja na odległość więdła. Kacper spotykał nowych ludzi, Michał zamykał się. W końcu Kacper napisał, musimy skończyć. Nie mogę być z kimś, kto się mnie wstydzi. Michał przeczytał i płakał. Znowu nie odpowiedział od razu. Gdy wreszcie napisał nie kończ, było za późno. Kacper zablokował. Michał zrozumiał boleśnie, kochał za cicho znowu. Zima przyszła wcześnie tego roku. Śnieg pokrył Kraków białym całunem, a Michał chodził jak cień. Studia kończył mechanicznie, projekty oddawał na czas, ale oczy miał puste. Przyjaciele pytali, co się dzieje, ale milczał. Jak zawsze. W środku burza. Dlaczego wszystko psuję? Dlaczego nie walczę?
Myślał o Kacprze codziennie. Wyobrażał go w Warszawie, śmiejącego się z kimś innym. Ból rozrywał serce. Wiosną zdecydował, pojedzie, powie wszystko, błagał o przebaczenie. Przyjechał bez zapowiedzi. Drzwi otworzył obcy chłopak. Kacper tu mieszka? Wyprowadził się miesiąc temu. Do Berlina. Praca. Świat Michała runął. Berlin, tak daleko. Wrócił, załamany. Straciłem go na zawsze. Ale nie poddał się. Napisał list długi, szczery. Opisał wszystko, strach dzieciństwa, presję rodziny, jak kochał go od pierwszego spojrzenia, jak żałuje milczenia. Wysłał na stary adres biura. Czekał tygodnie. Nic. Latem przyjaciel z roku powiedział, widziałem Kacpra na LinkedIn. W Berlinie, szczęśliwy. Michał poczuł pustkę. Ale też determinację. Zaczął terapię anonimowo, online. Rozmawiał o lęku, o ukrywania się. Powoli otwierał się. Powiedział przyjacielowi pierwszemu. Jestem gejem. Kochałem Kacpra. Przyjaciel objął. Wiedziałem. Cieszę się, że powiedziałeś. Ulga ogromna. Potem kolejni. Reakcje różne, ale większość wspierająca. W domu najtrudniejsze. Pojechał na święta. Przy kolacji powiedział matce. Mamo, kocham chłopaka. Kochałem. Matka płakała, ale objęła. Byleś szczęśliwy. Ojciec milczał długo, potem. Trudno mi, ale jesteś moim synem. Nie idealnie, ale krok. Michał zmienił się. Głośniejszy, odważniejszy. Napisał do Kacpra na nowy adres, znaleziony przez wspólnych znajomych. Wiem, że za późno. Ale musiałem powiedzieć, kochałem cię zawsze. Za mocno, za cicho. Teraz mówię głośno, żałuję, tęsknię, zmieniłem się. Nie oczekiwał odpowiedzi. Ale przyszła. Michał. To boli nadal. Ale dziękuję za słowa. Korespondencja zaczęła się powoli. Opowiadali o życiu. Kacper w Berlinie, otwarty, z przyjaciółmi. Michał o terapii, o coming outie. Emocje wracały, ale ostrożnie. Kacper napisał, może kiedyś się spotkamy. Michał poczuł nadzieję.
Spotkanie w Berlinie, po roku korespondencji. Michał poleciał, serce w gardle. Kacper czekał na lotnisku. Uścisk długi, pełen łez. Spacerowali po Tiergarten, rozmawiali godzinami. Kacper miał partnera, ale powiedział, to nie to samo co z tobą, kropka. Michał wyznał wszystko, jak cierpiał, jak się zmienił. Noc razem, pełna czułości, wspomnień. Ale rano Kacper, nie mogę wrócić do przeszłości. Boli za bardzo. Michał błagał wewnętrznie, ale powiedział, rozumiem. Rozstali się przyjaciółmi? Czy więcej? Ból głębszy. Michał wrócił, załamany znowu, ale silniejszy. Czas leczy? Michał skończył studia, pracował w Krakowie, otwarty. Spotykał innych, ale nikt jak Kacper. Kacper zerwał z partnerem, tęsknił. Napisał, przyjeżdżam do Polski. Spotkanie w Krakowie. Emocje eksplodowały, kłótnia, łzy, wyznania. Dlaczego milczałeś wtedy? Bałem się stracić cię, kropka. Straciłeś przez to. Ale potem pojednanie. Razem wreszcie. W Krakowie, otwarci. Michał mówi głośno, kocham cię, kropka. Kacper, wreszcie. Ale z bliznami dramat wewnętrzny trwa, ale miłość zwycięska. Żyli szczęśliwie, ucząc się mówić. Koniec z nadzieją, ciężki emocjonalnie.